Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj rozegram sobie karciany mecz. Hit kolejki La Liga y, Atletico Madryt Barcelona. No i fajnie, jakbyście napisali w komentarzu, jaki wynik obstawiacie w prawdziwym meczu. Ja tutaj postawię na dwa do zera dla Barcelony. A co tam, może trafię wynik. Także piszcie w komentarzu. Kto jest nowy, to subskrybujcie kanał. No i możecie zostawić łapeczkę w górę i napisać jestem nowy, żebym wiedział. Słuchajcie, ja do tego meczu wykorzystam sobie saszetki z Champions League. Miałem zrobić karne challenge, ale przyznam się szczerze, że dopiero <laughs> dzisiaj zauważyłem, że jest ten mecz. No i no nie zdążyłbym wam zmontować tego odcinka, więc no trudno. Więc rozegram sobie mecz karciany. Ok, sześć saszetek, więc zaczynamy i oczywiście będzie gol, jeżeli wpadnie piłkarz. Jeżeli będzie logo, no to oczywiście się nie liczy. No dobra, no to lecimy z pierwszą saszetką. Tutaj mamy Roberta Lewandowskiego i zobaczymy, może trafię wynik, wiecie, taki w kartach. No czasami się zdarzało, że trafiłem. Oj, czemu to tak dziwnie tu jest obrócone? Ok, jakoś sobie już poradziłem. Dobra, mamy tutaj na początek Sona. Sona z Tottenhamu, no to oczywiście się nie liczy. Mamy tutaj Lipsk, logo. No i szukamy oczywiście Atletico Madryt i Barcelonę. Zobaczymy, czy tutaj coś wpadnie w tej saszetce. I tu mamy jeszcze kartę Man of the Match Samata. No niestety tutaj gol nie padł, więc dalej mamy zero do zera. Lecimy z drugą. Oj, tu już widzę, że będzie, będzie ktoś z Barcelony i będzie też ktoś z Atletico Madryt. I mamy tutaj Moratę. Jest Morata, jest jeden do zera, ale wiadomo, że zaraz tam padnie gol. Czekajcie, ja sobie to obrócę. Oj, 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 oj. I to nawet wiem, kto to będzie. Zresztą możecie się domyślić. Dobra, to mamy Manchester City, Benfica, Olympique Lyon. I uwaga, i patrzcie na to, no pięknie, <laughs> Leo Messi, to już jest moja trzecia specjalna Messiego. No pięknie. Jest jeden do jednego, ale elegancko. W ogóle wczoraj widziałem filmik, jak taka dziewczyna trafiła, oczywiście nie z Polski, Messiego, przepiękną kartę w FIFA oczywiście dwadzieścia. Eee, ale dobra, lecimy. Dobra, ja może zrobię tak, żeby tutaj nie zdradzać, bo żebyście, wiesz, wiesz, żebyście nie wiedzieli od razu, kto tam będzie, ale słuchajcie, tutaj mamy Busquetsa, jest dwa do jednego już dla Barcelony. Ale ta karta jest fajna Messiego. Tu mamy Liverpool, Leverkusen, Chelsea i na karcie specjalnej jest, o ładnie, Müller z Bayernu Monachium. A podobają mi się strasznie te karty specjalne. No dobra, mamy trzy saszetki za nami, no to rozpoczynamy drugą połowę. Jest jeden do dwóch dla Barcelony. A dobra, nie będziemy się tutaj kryć. <laughs> E, już wiem, jak to przełożyć. O, właśnie tak. Mamy Keitę. Keita z Liverpoolu. Dalej mamy tutaj Alcantara, Bayern Monachium. Kolejna drużyna z Niemiec, Lipsk, Forsberg. I uwaga, jest tutaj Varane z Realu Madryt i na karcie specjalnej jest Ali na karcie Pro. Zostały dwie saszetki do końca. I dalej jeden do dwóch dla Barcelony. O, tutaj będzie ktoś z Realu Madryt. A to może zrobimy tak. I tutaj mamy Tottenham. I o, pięknie, Rakitic, Barcelona. I już jest trzy do jednego dla Barcelony. Leverkusen, Lipsk, Atletico Madryt jest. I mamy dwa do trzech. Lemar. I ciekawe, kto tu będzie z Realu Madryt. Defender Marcelo? Nie, Varane. O, klub sto. Ale ładnie mi się trafiło. No kurczę, no ładne są. Tutaj z tyłu się tak świeci fajnie. To mi się podoba. No i dobra, została ostatnia saszetka. Jest trzy do dwóch. Czy będzie remis, czy nie? Tu już widzę, że będzie Liverpool. Ktoś na specjalnej karcie z Liverpoolu. Diallo, P S G. Tutaj mamy Lipsk. Lipsk, Olympique Lyon. No i dobra, no i już wiadomo, kto wygrał. Tu mamy jeszcze Hummelsa z Borussii, a tu karta Liverpoolu. Łohohoho! No pięknie, klub stoi, to jeszcze Van Dijk. To już drugi w tym, no można powiedzieć, unboxingu, bo zobaczcie, no te karty są przepiękne. No Topps w tym sezonie zrobił mega, mega robotę. To mi się podoba. No i słuchajcie, trzy do dwóch w karcianym meczu Atletico Barcelona. No najpiękniejszą kartą to moim zdaniem jest ten Messi. Wygląda naprawdę kozacko. To mi się bardzo podoba. Dobra, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Ja obstawiam dwa do zera dla Barcelony w prawdziwym meczu. Ale jak będzie, to oczywiście zobaczymy mecz o godzinie dwudziestej pierwszej. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i pa pa!